siedemnastego marca na blogu S C S Software pojawia się informacja na temat pustyni Półwyspu Iberyjskiego, a więcej informacji w tym odcinku. Zapraszam. A więc siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z informacjami od S C S Software, a w dzisiejszym odcinku będziemy mieli kolejne informacje na temat nadchodzącego D L C mapowego do Euro Truck Simulator dwa, czyli na temat Iberii. I akurat dzisiejszy temat będzie na temat pustyni, którą znajdziemy w południowej części Półwyspu Iberyjskiego na terenach Hiszpanii. I będzie to tego typu pierwsza w ogóle pustynia w całym Euro Truck Simulator dwa. I cóż, można powiedzieć, że są to tereny praktycznie w większości podobne do tego, co zazwyczaj można zobaczyć na podstawce w A T S-ie. Można powiedzieć, że praktycznie z A T S-a wzięto pustynię i wsadzono tutaj. No dobra, może nie są to dokładnie te same tereny, ale chodzi o to, że no pustynia jak rodem z A T S-a. No i w sumie tutaj jest nawiązanie i dosyć ważna informacja do tego, że są to tereny, na których w większości kręcono westerny w latach pięćdziesiątych i później, więc no jak widać faktycznie są to prawdziwe pustynne tereny. No i cóż, no, w końcu się tego doczekaliśmy. Tak samo jak w A T S-ie czekało się na zielone tereny, jakieś lasy, roślinność i tego typu sprawy. Tak tutaj do E T S-a nie wiem kto czekał, ja nie. No ale w końcu też zawitała tutaj jakaś pustynia, więc jest tutaj takie urozmaicenie. No i fajnie. No i cóż, mamy tutaj w sumie pięć screenshotów, po których można tak no, na szybko przelecieć. No widać, mamy tu jakieś wioski oczywiście, które się tam znajdują, te autostrady, które biegną przez tę pustynię. Jeśli chodzi o trafik, to raczej tutaj nowych naczep, nowych pojazdów nie zauważyłem. Normalna kopalnia, takie jakie do tej pory też były. Zapewne zastanawia was ta naczepa, bo w sumie kiedyś widziałem, że też coś o niej pisaliście przy innych informacjach. Ta naczepa już jest od jakiegoś czasu, od update'u jeden kropka trzydzieści sześć w grze. Pamiętam, że na jednym z filmów praktycznie cały czas się pojawiała, więc nie jest to nowa naczepa, jest to zwykła naczepa no właśnie dla samochodów, po prostu pusta. Ona już od jakiegoś czasu jest, więc no nic tutaj w trafiku nowego nie ma, żadnych nowych naczep ani film, niczego się tutaj nie doszukałem takiego sensownego, więc cóż, po prostu taka pustynia. I cóż, jeśli chodzi o informacje, no to to by było na tyle, więc fajnie, będziemy mieli westerny też w E T S-ie. No i cóż, jeśli chodzi o to, no to to by było na tyle. Oczywiście możecie dodać sobie do listy życzeń na Steamie D L C Iberia, aczkolwiek pewnie i tak będziemy jeszcze no trochę poczekać, aż w końcu wydadzą to D L C, bo zapewne jest zaplanowane, no jak co roku, na końcówkę danego roku. A jeśli chodzi o te informacje, no to to by było na tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, udostępnienia. Zapraszam na moją stronę Twittera, Discord, do grupy na Steam i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się. No i cześć.